Hejoka, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiejszy pod tytułem Sprzątamy mój pokój. Tak, a więc idziemy, ale nie ma komentowania w komentarzach. Ale masz syf. Dobra, idziemy. Aż jak patrzę. Jezu, tu jest wszędzie. Wszędzie są ubrania, rzeczy, nie wiem, z unboxingu zostały. Jak jesteście gotowi, to wam pokazuję. Tu rzeczy. To jak widzicie. A więc sprzątamy. Nie, bo jeszcze nie widzieliśmy, że ten mikrofonik ma taki kabel, ale nie jestem pewna, czy najpierw od szafy, od biurka, od podłogi, czy od łóżka. Ale chyba najpierw zaczniemy sobie od łóżka. Let's go. Pamiętacie, tak się prezentuje łóżko, no nie za ładnie, a więc robimy. To najpierw zobaczmy, co tutaj jest pod kołdrami. No ale na chwilę będzie bez mikrofonu, bo będzie trudno z jedną ręką. Tutaj są taki stoliczek. Zobaczcie. Mój outfit na dzisiaj. Takie luźne jeansy. Taka bluza. Koszulka jersey. No. No to let's go. Jeszcze tutaj na łóżku są Instax, jakieś lampy, papierki tu, ale sobie przyniosłem właśnie to biureczko, bo tutaj mam tablicę. I sobie tak sami zobaczcie zaraz. Będziemy sobie aż sztafik ułożyć. Kolejny to jest tutaj taki pilocik do selfie sticka, z którego nagrywam tutaj. Ups. Skrzywia się kamera. No tutaj mam takie fajne cośki. Takie naklejki Simpsonów. Będę rozdawał moim obserwatorom kilkoma. I też będę rozdawał do paczek, które będę robił. Tutaj mamy. Więc będę rozdawał. Co my tam mamy jeszcze? Już tam nie robimy, ale Instaxa kładę zawsze tu. A tu moje malunki i moja klasa. Dobra, teraz te papierki trzeba. Te papierki schowałem do szuflady. No i teraz chyba kołdrę, no. Znalazłem takie coś, no bo smarkam nos zawsze w nocy, bo mam alergię. Pozdro, wszyscy, co mają alergię, piszą w komentarzach. To tutaj założyłem, bo przed chwilą było zdjęte, teraz kołdra i poduszki.
Dobra, let's go, składamy. Nie wiem, czy widzicie? I patrzcie, jak pięknie. Tu jeszcze chyba brakuje czegoś, bo według mnie brakuje poduszek. To nie, tak. I kolejne. Jeszcze proszęka. Jest. No to łóżko ogarnięte i teraz możemy podłogę. Let's go. To jest większy bałagan, bo tu plecaki, tam, tam, tu rzeczy, więc let's go. Zaczynam to kąty, czyli takie coś. Tu, tu, tam, tu, na kątach. Tak tu. Kąt. To jest taka czapka, tak wiecie. Kapibara z tego filmu. Założę ją sobie. Kolejny kąt. Kąt jest tu. Spróbujemy to zrobić rachciach. Zrobione. Kolejny kąt. Tu są jacyś bohaterowie. Tu jeden leży, tu drugi, jakiś flet. Pamiętajcie, dobra, widzicie te wszystkie kurze, ten? Oczywiście powiedziałem podłoga, więc zaraz będę to sprzątał. A to teraz szybko, no zrobimy na szybko. Zrobione. Kolejny kąt. I kąt z plecakami, materacami. No dobra, let's go. Sobie zapniemy. Ja mam ogólnie taki sposób, że ten plecak kładę tu, kładę, te dwa zapinam i kładę tu. No i teraz kąt posprzątany, no patrzcie. Teraz już nie ma kątów, a więc środek. Najgorszy, patrzcie. Tu, tu. Jeszcze odkurzaczem trzeba. Jeszcze pod biurkiem nawet. Więc dobra, zaczynamy najpierw od tu. Dobra. To biorę. Brudne? Nie.
Składam. Jakby co będzie odcinek z pakowania się na wyjazd, bo jadę do Energylandii do kuzyna. Wiecie, do wirusa. A więc będą wpadać nowe odcinki. To moja skarpeta. Dobra, to po prostu sprzątam. Sprzątana. Już tutaj ten kolejny bohater. To było jakby coś z kalendarzu adwentowego, a więc teraz tu. Tylko został to, bo mam szybko dla was coś powiedzieć. Muszę wam coś szybko powiedzieć. Jest to mój szkicownik, gdzie mam już ponad 20 obrazków. Tutaj mogę wam tylko pokazać takie. I wasz szkicownik do malowania czwarta A. Tutaj mam obrazek. I mam dużo obrazków. Ale zasady pokażę wam, jeśli pod tym filmem będzie powyżej 20 like lub 10, ja wybiorę. Na moim Instagramie i szlachetny oficjal będzie 200 ops, to pokażę rysunki, albo na moim kanale na WhatsAppie będzie 50 ops, to też pokażę. Więc wiecie co robić, obserwujcie. Muszę wysunąć. Albo nie, bo ja muszę przecież tam sprzątnąć jeszcze odkurzaczem. To idziemy po odkurzacz. Go. Bierzemy. Mam. No i bierzemy. To podłączamy i widzimy się, jak już będzie działać. Już chwilę posprzątałem. Ale tylko chwilę. To możecie sobie patrzeć. Do sprzątania to tyle. Idę zająć się, no wiecie, biurkiem. Dosuwamy krzesło. No to co chwilę jest. Dobra, i zaczynamy biurko. Największy skandal, patrzcie. To nawet zostało z tego unboxingu, pamiętacie? No to zaczynamy się sprzątanie. Jestem na stronę. Zacznijmy od tej, dobra. Kasa idzie. Żeby was nie zanudzać. Raz, dwa, trzy! Kilku rzeczy nie ma, ale jeszcze wam powiem, że te wszystkie od Home and Chill lądują tu, tak jak przyszło.
Tutaj mam moje bingo 2025. Posprzątane, teraz zajmujemy się tym cudem. Ale żeby was też nie zanudzać, czasami będę coś mówił, ale raz, dwa, trzy. Dziś prezentuję tak, posprzątałem tu i tu. Teraz będę sprzątał ten górny rząd na razie. Ludzie już tu jest półka, bo tam są ten. Według mnie to ładnie wygląda. Już się zajmuję resztą. Ogólnie przed chwilą składałem zestaw ten, wiecie, z długopisami. I szczerze, polecam, mega fajny taki do zabawy. Okej, to ja lecę robić. Pa! Prezentuję na razie. Patrzcie, półka, co z tym? Ale tutaj zaraz posprzątam. Ja bez tego z książkami. I książkami, rzeczami, wiecie, z Maka ten zestaw, donaty, Dubai Chocolate, z Bambi te naklejki. To bym przyłożył w sumie tu. Dobra, ej no. No i tak na razie prezentuję, ale jeszcze nie skończyłem, bo to chyba się najdłużej robi. Pokój już skończony. Jak wyglądało na początku? Jak wygląda teraz? Tu rzeczy. Nie ma tym mikrofonie. Ale dobra, do rzeczy. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego odcinka i pamiętajcie, filmy co 2 dni o 17:17 i moje IG i wirusa. Dobra, pa!